Siemanko, siemanko, dzisiaj taki dosyć nietypowy filmik, bo porozmawiamy sobie o koszulkach piłkarskich oczywiście. Gdyż jak sami dobrze wiecie, od jakiegoś czasu współpracuję z firmą GoGoalShop w zakresie właśnie tych koszulek. Wysłali mi kilka sztuk, żebym mógł sobie je zobaczyć, jak wyglądają i naprawdę mogę z czystym sercem polecić. Jeżeli szukacie właśnie dla siebie koszulki bądź dla kogoś bliskiego, to musicie koniecznie sprawdzić stronę właśnie GoGoalShop, do której link wrzucę w opisie tego filmu, ale przede wszystkim wrzucam ten film dzisiaj, ponieważ jutro w tym sklepie będzie mega, mega promocja z okazji urodzin tego sklepu, już bodajże 13 urodzin, będą przecenione koszulki na 13 dolarów, czyli na polskie troszeczkę więcej niż 50 zł, tam 55-60 zł mniej więcej to wychodzi. Dlatego właśnie jeszcze dzisiaj chciałem dać znać, żebyście zdążyli zapoznać się z ofertą, jaką na jutro przygotowała właśnie firma GoGoalShop. Na stronie głównej sklepu możecie przeglądać sobie koszuleczki, jakie są obecnie najczęściej kupowane, aczkolwiek jeżeli na przykład szukacie jakiejś konkretnej koszulki, to oczywiście jest wyszukiwarka, gdzie możecie wpisać na przykład klub, którego szukacie, albo jakiegoś zawodnika, albo wybrać z tego menu tutaj, które jest na samej górze, na przykład koszulki Barcelony. Macie wtedy tutaj pokazane wszystkie koszulki Barcelony, na przykład wyjazdowe, domowe, jakieś trzecie stroje nawet są. Są koszulki autentyczne oraz koszulki, które są jakby fanowskimi wersjami właśnie tych koszulek Barcelony. Są też stare koszulki Barcelony na przykład, które kiedyś były używane przez jakichś tam starszych zawodników. Są całe zestawy również ze spodenkami, z getrami, także też można sobie to przejrzeć. Jeżeli szukacie na przykład jakiegoś konkretnego zawodnika, to też możecie wybrać na przykład, nie wiem, Neymara i wtedy macie koszulki sygnowane właśnie przez Neymara. Tutaj są jeszcze z PSG koszuleczki, są też już jakieś stare jego koszulki z reprezentacji Brazylii, tak samo jest koszulka już z jego nowego klubu z Arabii Saudyjskiej, także możecie sobie przeglądać po klubach, po narodowościach. Tak naprawdę jest tutaj wszystko, czego byście <laughs> nawet nie pomyśleli, że może być. Są też oczywiście koszulki dla kobiet, są też koszulki dla bramkarzy, na przykład całe zestawy, także jest naprawdę bardzo, bardzo duży wybór. Oczywiście z moim kodem macie 12% zniżki, z kodem KLIPER, aczkolwiek przy jutrzejszej promocji, czyli 10 lutego, te koszulki przecenione, no będą dostępne bez kodu, tak? Czyli kupujecie po prostu za 13 dolarów każdą koszulkę, która będzie przeceniona. Mój kod wtedy już nie działał, także tutaj już <laughs> nie da się niżej zjechać niż te 13 dolarów. Tak więc zachęcam jutro 10 lutego do sprawdzenia właśnie na stronie GoGoalShop i skorzystania właśnie z tej oferty, bo nie wiadomo, kiedy znowu się powtórzy taka obniżka, ale oczywiście jeżeli się spóźnicie, to z moim kodem zawsze możecie obniżyć sobie cenę każdej koszulki o 12% bądź całego zamówienia o 12%. Jeżeli kupicie więcej, to oczywiście na całość ma wpływ ten kod, także naprawdę koszulki są porządne, są wyszywane herby, nic się tutaj nie ma prawa sprać. Oczywiście jeżeli nie będziecie prać w temperaturze 60 stopni, to wtedy mogą być problemy, ale naprawdę za tą cenę jakość jest naprawdę bardzo dobra, jestem bardzo zadowolony z tych koszulek, także przejrzyjcie sobie, a nuż a widelec wpadnie wam coś w oko. Link do strony w opisie tego filmu.